Talkshop. Angielski w biznesie. Odcinek sto dziewięćdziesiąty. Jak rozmawiać o możliwościach z klientem po angielsku. Wersja B jeden, B dwa.
There's a fifty fifty chance the cat eats it.
Hi there, it's Karolina from A S A P Speak and Play. Lecisz gdzieś latem, ale obawiasz się o swój angielski? Don't worry, we've got you back. Ruszają zapisy na kurs Angielski w podróży Last Minute. Osiem spotkań, dwanaście godzin praktyki. Nauczysz się ogarniać między innymi lotnisko, hotel, restaurację, wynajem auta w miesiąc. Dodatkowo otrzymasz kurs audio do samochodu, dzięki któremu zautomatyzujesz pytania i odpowiedzi. Start dwudziestego czwartego czerwca. Szczegóły na asap waw kropka p l i w opisie. A teraz przechodzimy do lekcji. Jak rozmawiać o możliwościach z klientem po angielsku? Jeśli celujesz w poziom B dwa, to dzisiejsze zwroty to twój must know. To konkretne biznesowe frazy, które przydadzą się na spotkaniach, gdy chcesz uprzejmie i profesjonalnie powiedzieć, co jest możliwe, a co nie. Te kolokacje i ich wariacje to there is a chance that, there is a possibility, it's doable, it's feasible, or it's not feasible. And now let's dive into key phrases that will help you sound more professional and confident when talking to clients. If you're aiming for B two level and want to sharpen your business skills, this episode is for you. Stick around till the end for a quick quiz to test what you've learned. Let's get into it. one. There's a chance that. Jest szansa, że. Listen and repeat. Jest spora szansa, że dziecko będzie dobre w sporcie.
There's a decent chance the kid will be good at sports.
There's a decent chance that kid'll be good at sports.
There's a decent chance the kid will be good at sports.
Jest duże prawdopodobieństwo, że Tara trafi do więzienia.
There's a pretty good chance that Tara's going to jail.
There's a pretty good chance that Tara's going to jail.
There's a pretty good chance Tara's going to jail.
Prawdopodobieństwo, że kot to zje, wynosi pięćdziesiąt procent.
There's a fifty fifty chance the cat eats it.
There's a fifty-fifty chance the cat eats it.
There's a fifty fifty chance the cat eats it.
Two. There's a possibility. Jest taka możliwość. Listen and repeat. Myślę, że istnieje naprawdę duże prawdopodobieństwo.
I think there's a real strong possibility.
I think there's a real strong possibility.
I think there's a real strong possibility.
Myślę, że jest to całkiem realna możliwość.
I think that is a very real possibility.
I think that is a very real possibility.
I think that is a very real possibility.
Istnieje niewielkie prawdopodobieństwo, że będą chcieli porozmawiać.
There is a slim possibility that they might want to talk.
There is a slim possibility that they might want to talk.
There is a slim possibility that they might want to talk.
I choć istnieje nikła możliwość,
And while there is a remote possibility,
and while there is a remote possibility,
and while there is a remote possibility.
three. It's doable. To jest wykonalne. Doable is an informal, everyday word. It means it can be done. It's not too difficult. You can use it in casual conversations. Listen and repeat. Zdecydowanie jest to wykonalne.
It's definitely doable.
It's definitely doable.
It's definitely doable.
To trudne, ale wykonalne.
It's challenging, but doable.
It's challenging, but doable.
It's challenging, but doable.
To skomplikowane, ale wykonalne.
It's complicated, but it's doable.
It's complicated, but it's doable.
It's complicated, but it's doable.
Four. It's feasible. To jest wykonalne. Feasible is more formal and professional than doable. It's often used in business, project planning, and technical discussions. It means realistically possible given time, cost, or resources. Listen and repeat. Cóż, to jest matematycznie wykonalne.
Well, that's mathematically feasible.
Well, that's mathematically feasible.
Well, that's mathematically feasible.
To może nie być wykonalne.
This might not be feasible.
This might not be feasible.
This might not be feasible.
Ale bez mapy nie jest to możliwe.
It's not feasible without a map.
But it's not feasible without a map.
It's not feasible without a map.
Bo sprawdziłem to i to nie jest wykonalne.
Because I've looked into it and it's not feasible.
'Cause I've looked into it and it's not feasible.
Because I've looked into it and it's not feasible.
Good job! Quiz time. Can you translate these sentences to English? Niestety to nie jest wykonalne. Potocznie. Unfortunately, it's not doable. Niestety to nie jest wykonalne. Formalnie. Unfortunately, it's not feasible. Myślę, że jest to całkiem realna możliwość. I think that is a very real possibility. Jest spora szansa, że nam się uda. There's a decent chance we'll make it. Istnieje niewielkie prawdopodobieństwo, że...
There is a slim possibility that. Well done. Poznałeś dziś cztery kolokacje, które wykorzystasz podczas rozmów biznesowych, żeby powiedzieć, co jest możliwe, a co nie. A jeśli chcesz przećwiczyć angielski w podróży, dołącz do intensywnego kursu startującego dwudziestego czwartego czerwca, zaraz po Bożym Ciele. Wszystkie linki znajdziesz w opisie odcinka. Thanks for today. Till the next time. Cheers!